Get ready for the next battle.
Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie po czterech naprawdę dobrych bitwach z Geradotem. Mamy piątą. I się zapowiada dosyć ciężko, bo 19-18 to jest naprawdę dosyć spora przebitka nad moimi 7 i 5, aczkolwiek no poszedłem pod runy, więc może damy radę tak trochę to przetrzymać, no i zobaczymy, co będzie dalej. To też właśnie będę musiał, kurczę, coś tu wymyślić, żeby jednocześnie go atakować i nie być zmiażdżonym. Zaraz sobie coś obczajmy, momencik, bo tutaj musimy korzystać z tego, co no nam daje, może tutaj to co mam, tak? Nie. No cholera jasna, 19-18 statystyki wyciągnął. Jak ja to mam przebić? Nawet z runami smoczej siły, no. Ciężko strasznie. Będę musiał go osłabiać, to mocno. Mam berserka, mam piorunowładne. No, kto wie? Kto wie. Jak tu się ustawić lepiej? Czekajcie. No nie da się, żebym mógł się ruszać, to muszę się ustawić raczej tak. Co nie? Gorszak. No, dobra, niech będzie. Niech będzie i zobaczmy, co gra przeciwnik. Czy to będzie klasyka, odporność na ogień, czyli jeszcze z rozbiciem światła. No to dobrze. Ma podstawę ataku, trochę lepsze dowodzenie, czyli będzie to na pewno... Na pewno będzie to... No. Empatia z krzykami. To na 100%. Chociaż nie, zaraz. Empatia? Nie. 10 many? To mogło mu też nie wyjść równie dobrze. Unik. Kurczaki, no. Będzie ciężko. 5-7. O Jezu, jakie to ma obrażenia. Kurde, w sumie. Strasznie bijesz. No jakby ten będzie na pewno groźny, no ale tu jeszcze przypakujemy z kapłana. Tutaj 13-17. Wow. Dawaj. Może to zróbmy w ten sposób, żeby on nie miał po prostu możliwości bicia mnie, zanim tutaj dojdzie. Ściankę tak czy inaczej możemy postawić, chociaż on stąd wyjdzie, no. Raczej. Ma jakieś boosty do inicjatywy. Cyklop zniszczy mi wózek.
Raczej strategicznie. Jest empatia, ale po co? Nie wiem, czy on chciał... No dobra, można i tak. Potężny cios z przesuwaniem. Ja oczywiście mogę się od razu tutaj wbić i go przesunąć, nie? Do tyłu. Mam 100% na to praktycznie. Znaczy mam 100% na to, po prostu. I wolałbym to zrobić, żeby po prostu użyć sobie tej zdolności na... Czekaj, jak go przesunę w tą stronę, to dobrze? Nie, chyba najlepiej zrobić to w tą stronę. Ale też przy okazji by się przydało nie nadziać na zbyt dużo. Dobra, róbmy tak. Ciach. Dobra. Dobra. I to tak, bierzesz sobie runy od piorunowładne, bo w sumie to ciach. I dajesz strategicznie. Prędkości masz 5. Musiałbym się ustawić w zasięg pełnej strzały. Ale z drugiej strony 2, 3, 4, 5. No to ustaw się tutaj. Szkoda, że bez moralków, ale będziemy się wyprzedzać moralami. No ciekawe, bo tak, on kary boskiej nie ma na pewno. Czy on może mieć przesuwanie z potężnego ciosu, będąc... No dobra, to akurat mnie aż tak mocno nie boli. Gorzej, jeżeli go odsunie. Kurczę, nie mam... Powiększyłem sobie herosy na pełne okno i teraz nie mam możliwości klikania na skill wheelu po prawej stronie, tak jak wtedy miałem. Nie. Dobra. To nic strasznego się nie stało. Weźmy go od razu. Skoro już tak ładnie. Ciach. Jak mamy możliwość, to przydałoby się... No bo czekajcie, ta ścianka to co ona zada? O Jezu, eksperckie rozbicie zniszczenia i... Eksperckie... O, ma lekkie rozbicie światła i eksperckie rozbicie zniszczenia. O kurde. Ładuj go tak. Coś tam mu zrobiłeś. Dobra. Cyklop kolejny spadnie za chwilę. Bardzo dobrze. Niestety ten znowu uderzy w niedźwiadka. Zaboli.
Przydałby się mi ten smok w akcji. Kurde. A on nie dojdzie do niego, raczej nie powinien. To nie? Bo go tak przestawiłem, żeby tego nie zrobić. Specjalnie, żeby nie wychodził stąd. Kurde no. Właśnie specjalnie po to. Kurde. Przydałoby się tak. Ciach. No wiadomo, że cyklop, który nic nie zrobi, to od razu lepiej, no ale chyba wywerna jeszcze lepsza będzie w tym. Dostała. A, dobra. Idziemy. W sensie odporność na żywioły to nie wiem, czy w czymś mi pomoże, ale mogę sobie za to zrobić na początek to. On nie dochodzi, więc chodź tutaj. No bo ty nie dojdziesz. Na razie nie ma co się przejmować tym. W sumie chodźmy do przodu. Co ja mam się bać, jak kurde to jest moja jedyna tak naprawdę broń go bić, zanim się tutaj obudzi. Ten mi będzie bruździł, bo jak on dostał, znaczy no on dużo zada, no po prostu dużo zada. Tych rzeczy małych, no to kurczę tak, ma 10 many, no to krzykami se nie pokrzyczy. Ma ekspert rozbicia. No kurde, statystyki ma w zasadzie same mocne. Jakbym miał troszkę lepsze runy, to bym lepiej tą grę widział, ale na razie to tak niezbyt bardzo. Dobra. Niestety oberwie się smokowi. Trzeba by ją też bić czymś. Będą aktywowane runy berserka na nim. Powinno się całkiem dobrze tutaj obrócić na moją korzyść to wszystko. Ten ma runy smoczej siły, może przesunie cyklopa? Jakby go przesunął, to byłoby świetnie. Jezu, ile on bije tym centaurem? Mam unik? Mam unik? Nie mam uniku. A, kurde, on tak naprawdę ruszył się i dostał dwa hity od centaura, takie bardzo potężne, które miejsca mieć nie powinny. No przynajmniej tak to wygląda. No co ty byś najchętniej zrobił?
No jak on ci odda, to odda dużo. On ci też odda dużo, jeszcze ci obniży szczęście na maksa. Mógłbym się go pozbyć w sumie runami piorunowładnymi. Jeszcze masz te runy tamte? Nie masz tamtych, dobra. To pozbądź się go. Dojdzie tu szamanka. Okej. Ładne obrażenia. Jeden punkt życia na cyklopie. Trzeba będzie się go pozbyć jak najszybciej. Tu jeszcze jakiś dobry strzał wchodzi. Chociaż najchętniej osłabiałbym już mu jednostki kluczowe, czyli właśnie na przykład Herszta, który nie może mieć, kurczę, wyższych ilości szału, bo mnie zezłomuje. Już i tak mnie będzie złomował przy najbliższej okazji. No i ta szamanka, no kurde. Dobra, wyszedł. Okidoki. Runy Berka, runy szału. Mogłem ją w sumie przesunąć. Dobra. Piękny strzał tutaj się szykuje. Masz jeszcze te... Ty masz jeszcze te runy smocze i ty tylko tyle bijesz z tymi runami? Serio? Weź tylko z moralu i to się dla mnie liczy najbardziej. 18. Niestety nie ma kanta żadnego. Tu jest kant, przydałoby się go jakoś wykorzystać. Ile mu oddał? 5. No właśnie, trzeba było jednak aktywować tamte runy, to on byłby nie taki do zabicia, a teraz no to tak średnio to widzę. 1, 2, o panie. I ty masz te runy? Nie masz jeszcze ich. No trudno. Spróbuj. Nieźle. Nieźle, nieźle. Teraz tylko tak. Smoczysko może ładować niestety tylko tego grubego i to jeszcze nawet nie po kątach. Runy piorunowładne. Trzeba będzie liczyć na farta.
Oj, oj. Sporo. Sporo to jest, naprawdę sporo. I to możemy sobie zrobić. Jeszcze trochę tego ci zostało. Ładnie. 31 sztuk. Smoczyca. Kurde, no jak na naprawdę... Tylko że o to trzeba bić. No momentalnie muszę go zabić. Zaraz dostanie strzała od niego. Żeby, kurde, no bo jeżeli on mi wejdzie gdzieś w najbliższym otoczeniu do tych moich ziomków, to będę miał przerypane. No i muszę go obijać. Okładać, obijać, nałożyć wyniszczające rany i za chwilę go tam stłamsić czymś, bo to nie będzie miało sensu. Najchętniej to bym jeszcze wykorzystał ustawienie cyklopa w jakiś sposób, żeby coś tutaj zrobić, no bo nie wiem, no. Szamankę mogę spróbować przesunąć do tyłu. Jeżeli on będzie tutaj dalej, no to wtedy szamankę z piorunami piorunowładnymi. Co ty robisz? Mhm. To było w sumie mądre, bo jakby w drugą stronę chciałem właśnie zadziałać. Odśwież murunki. Okidoki. Nałożymy mu wyniszczenie. Oj, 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 3 sztuki. Strasznie dużo. Dawaj. No i lipa. I lipa. Nie nałożył. No i co? I on teraz zostanie tak po prostu zmiażdżony za darmo? Naprawdę? Trzeba się go pozbywać, no. Ojeju. Za friko normalnie dostał. Co ty masz na sobie? Weź mu. Tak. No. No i niestety, już teraz dochodzi, więc trzeba go ładować.
Wow. Kurde, aż szkoda normalnie. A nie, on nie dochodzi. Boże, co ja gadam? Piorunowładne masz na sobie, te masz na sobie. Spróbuj szczęścia, bo jak to zrobisz, to ten gościu go dosyć mocno zezłomuje. Tak musisz podejść. Uuu, on był w stanie zabić mi 21? Panie, co ty? Jeszcze przesunął cyklopa. Znaczy, coś zrobił, ale... Nie wiem, czy nam się gra nie rozjedzie, oby nie. Przyspieszenie na... Nie wiem, spowolnienie na niego, przyspieszenie na niego. Dobra, wymusiłem na nim po części pewne ruchy, ale ciężko, to jest za ciężkie do wygrania. Jakby ten boost statystyk jest zbyt duży, że różnica jest zbyt duża, żebym ja mu jeszcze jakby miał te runy, wiesz, te takie, znaczy wiecie, te runy takie, które pozwalają kilka jednostek wokoło bić, to jeszcze jakiś tam sens by to miało, ale no. No i teraz Ojejku. I zobaczcie, 6 smoków, które kontratakowało w cyklopa, pozbawionego szału praktycznie. On nie był w stanie mu nic zrobić. No i co, ty masz te runy smoczej siły, czy nie masz? Nie wiadomo. Niby masz, ale nie masz. A ja teraz potrzebuję, żebyś użył tych run. No i użyłeś se run. Przegram tą bitewkę, niestety. No zobaczcie, jak wolno schodzi ten herszt. On sam byłby w stanie to wygrać, no. O. Fajnie, chodź, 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 bo oni umieją akurat się bić. To dobrze, żeś podszedł. Chodź, chodź. Akurat bardzo dobrze, żeś zrobił. Co ty tam masz wrzucone? Osłabienie.
Runa Berserkera. Dobra. Chodź, chodź. 107. Ale też czekaj. No dobra, niech będzie 107. Chyba że lepiej, albo uszkodźmy ich tutaj. Mhm. Teraz tak. Wywerna umrze chyba. Za jakieś dwie kolejki. Nie, no nie da się, tak serio to się nie da. Zobaczcie, jak on ją mało kontratakuje, no. Kurde, się nie da w ten sposób. Runy piorunowładne mogę jej nałożyć, coś tam, nie. Okej, fajnie. Superaśnie. Jakbym miał jeszcze to wskrzeszanie się z run, no to okej. Ale no nie mam. Nie. Szamanka ma jeszcze manę? Już nie ma. Spowolnienie. Długoterminowo pomoże. Przegrałem. Nie, to jakby... Ale jakbym zagrał moim planem innym, to bym jeszcze bardziej przegrał, bo to nie wygląda nawet tak źle. A tam to miałem, kurde, plan na właśnie magię zniszczenia, no i tak nie, niezbyt, niezbyt, nie. Zobaczcie ten goblin, on za chwilę drugi poziom szału nabije. Śmieszne. To, masz runy na sobie piorunowładne? Weź go jeszcze tam. O, wreszcie, teraz. O Jezu, jeszcze mu odda. <laughs> Dobra. Ale to mimo wszystko, no. Ściągnąłem mu stack i pół i jeszcze pół. W zasadzie to nic mu nie zabiłem. Wydaje mi się, że powinienem tą grę już poddawać. Nie ma to większego sensu. Nie, statystyki zbyt mocno oddały. Okej, GG. Wybaczcie, nie ma sensu tego kończyć.
Jest to zbyt mocna różnica między statystykami i po prostu tyle. Zobaczymy, czy ja dam radę orkami. No wiecie, podsumowując tą bitwę, to słuchajcie. Było tak. Gość użył sobie dwóch rozbić, które nie trafił. Nie trafił rozbiciami. Miał podstawę ataku, miał defa z empatią. Bezużyteczną w sensie dla niego, no bo generalnie nie miał many, więc nie miał co rzucać. Ja miałem bardzo słabe statystyki, ale build miałem całkiem dobry. Tylko że on miał dobre statystyki, a build nie był potrzebny w tym przypadku. Po prostu orkowie dojechali o 19-18 i się nie dało tego ugrać. Jakkolwiek bym tego nie zrobił, tak się po prostu... No nie wiem, co ja bym musiał tu zrobić. Także dzięki wszystkim za obejrzenie tego odcinka, no obym orkami dociągnął. To będziemy mieli więcej bitew. A tak to koniec turnieju. Hej!